Siemaneczko moi widzowie, w dzisiejszym poradniku, już drugim na moim kanale, pokażę wam, jak instalować różne dodatki do The Sims trzy, jak nowe fryzury, ubrania czy inne rzeczy. W pierwsze co wchodzimy w przeglądarkę internetową na stronę the sims resource kropka com. Oczywiście link będziecie mieli w opisie, jak i do mojego fanpage'a oraz różnych innych rzeczy. I następnie wybieramy Download Sims trzy, jaką tam macie wersję. Ja wybiorę Sims trzy i ja na przykład wybiorę włosy. No i cóż, jak już prze-, przejdziemy do naszej kategorii, e, pokażą nam się różne rzeczy. Nie wiem, ja tam, yy, nie wiem, coś obojętnie wezmę, na przykład to. Sorki, że nie wziąłem na chłopaka, ale no cóż, no, nie można tutaj za, za dużo tak znaleźć. No ale możecie sobie wyszukać, tutaj są różne, y, wyszukiwarki na tej stronie, także na spokojnie, okej. Także jak już mamy takie coś, czekamy, aż tutaj nam się załaduje to kółeczko, y, i nam się pokaże przycisk download. Musimy chwilkę poczekać. Przepraszam za mojego troszeczkę neta. Wciskam wtedy download. Y, jeżeli macie adblocka, najlepiej, żeby wstrzymać blokowanie na, na tej, na tej stronie, ponieważ będzie nam się, wam się pobie-, y, będziecie musieli poczekać pięćdziesiąt dziewięć sekund, zanim wam się pobierze. A jak będziecie mieli włączonego, to tylko dziesięć sekund czekacie, a naprawdę, naprawdę nie spowalnia to przeglądarki, bo to tylko na tej stronie jest włączone. I, i ogólnie przepraszam was za to, że, y, tak długo nie było odcinka, ale miałem no, dużo spraw technicznych, musiałem sobie nowy, y, mikrofon zdziałać, no i myślę, że teraz jest ok. Także mamy już thank you for downloading tutaj. Ok, y, no i jak to nam się już zrobiło? Jak to nam się zrobiło? Tutaj będzie jeszcze się ładowało szybciutko. Jak to się zrobiło, będzie nam tutaj się już robiło. Następnie musimy poczekać, aż to nam się zgra tutaj szybko. Szybciutko czekamy, aż to się zrobi. Ok, ok, ok. Poczekajmy. No i tak ogólnie ym, mam nowe intro, no i myślę, że wam się ono spodoba, ponieważ na, y, nad nim się troszeczkę też nad, y, napracowałem. No i nie przedłużając, wciskamy po prostu na to, otwieramy to w przeglądarce naszej. Naszą przeglądarkę możemy już zamknąć.
I za chwilę okno The Sims trzy nam się otworzy, jak i instalka do tego, do tej fryzury, czy tamte. Musimy chwilkę tutaj poczekać. Mamy już tutaj okno The Sims trzy nam się włączyło. Musimy teraz poczekać na drugie okno, które nam się otworzy. A mianowicie będzie to już instalka tego. Także tutaj nie ten. Musimy chwilkę poczekać, aż nam się zrobi. O, i właśnie tutaj nam się włącza takie czarne okienko. Ogólnie sorki, że na ten. Ale troszeczkę się laguje. Tak i ogólnie niedługo myślę, że jakoś przyspieszę ten komputer. Okej, dobra, tutaj będzie się chwilkę teraz robiło. O, tutaj mamy już w-, y, włączone. I teraz musimy chwileczkę poczekać, aż to nam się zrobi. Zrobi to się za chwilkę, a ja chcę wam tylko taką małą informację powiedzieć. Y, zapraszam ogólnie na mojego fanpage'a, ponieważ tam niedługo, y, będę publikował, y, moją nową paczkę Soul Packa, y, oraz, y, inne różne wiadomości, y, i myślę, że warto na to zo-, obejrzeć, ponieważ można ze mną nagrać parę odcinków. No i myślę, że, y, warto zajrzeć, polubić, y, sobie obserwować czasami, jak tam, co tam leci. Y, I, ym, te nowe intro zostało ono, ym, zostało ono zrobione z pomocą jednego użytkownika. Niestety, niestety teraz nie wiem, jak on się nazywał. Na pewno, na pewno będziecie mieli go tam, y, na dole w opisie filmu. No i tak, ym, no i zapraszam na mojego Twittera i różne inne rzeczy. Tam opublikuję także różne in-, y, także ważne informacje. No i nie przedłużając, ja myślę, że tutaj zrobię pauzę i poczekam, aż to dojdzie po prostu do końca, bo ten paseczek musi dojść do końca i wtedy będzie ok. Także pauza. Ok, jak widzicie, tutaj jest już przy końcówce. E, no i zaraz tutaj pokażę wam, co dalej. To już jest najłatwiejszy chyba krok. Pierwszy to był oczywiście, że pobieranie, drugie tutaj będzie to instalowanie, a trzecie to już jest naprawdę, naprawdę, e, najłatwiejsze. Musimy chwilkę jeszcze tutaj poczekać, aż to się zrobi tutaj ten kółeczko, to, to szybko, no, szybko się robi. E, I tak, i tutaj mam jeszcze otwarte uTorrent, ponieważ mam jeszcze jeden dodatek. Tutaj mam, e, zwierzaki. Jeżeli chcecie, e, serię z The Sims trójki, e, mogę chętnie także nagrać, ponieważ mi nie laguje. E, I myślę, że ogólnie będzie fajnie, e, bo mi się teraz pobiera właśnie tutaj na uTorrencie, e, studenckie życie, no i myślę, że jest ok. Ok, tutaj już mamy na końcu paska, mamy. I tutaj mamy teraz program, o, gotowe. Wciskamy OK. Wchodzimy w pobrane.
I zaraz będziemy mieć tutaj, musimy to znaleźć, tylko ja nie wiem, gdzie to jest teraz. O właśnie to, Casey, to musimy i wcisnąć instaluj. Musimy tutaj wcisnąć szybko instaluj. To nie zajmie także długo, bardzo, bardzo krótko. To nie ma dużo, to jest właśnie lepiej, żeby to wcisnąć, ponieważ włoży nam się ten drugi właśnie tutaj, e, znowu ten program, ale lepiej zainstalować, ponieważ e, w grze może być taki bug, że nam się na przykład to nie pokaże. I właśnie to będzie ten problem. Także e, okej, to się już szybciej tutaj robi, ponieważ to się już raz robiło i tu nie ma już dużo za bardzo do roboty. No i ja wracam do Was, albo nie, albo poczekam tutaj. E, dobra, no i co? E, ja może lepiej tutaj zrobię tą pauzę, ponieważ to może e, trwać za długo, a nie chcę, żeby odcinek był za wolny. Także widzimy się za chwilę. Okej, no i jestem, z, y, jestem już. I tutaj mamy Casey, ten pakiet jest już zainstalowany i gotowe mamy. Wciskamy wtedy OK. I mamy tutaj y, obiekty także zmodyfikowane. I tutaj są one wszystkie, co tutaj mamy. To jest właśnie już wgrane, ja tutaj mam. No i to było y, na wszystko w dzisiejszym odcinku. Y, mam nadzieję, że Wam się y, poradnik spodobał. Czekajcie na kolejne, bo już będą one niedługo. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie te poradniki. No i myślę, że widzimy się już niedługo. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie i cześć!